Gdy do mediów zaczęły przedostawać się nieoficjalne wieści o rozmowie Donalda Tuska z prezydentem Andrzejem Dudą, w której uczestniczyć miał także były rzecznik praw obywatelskich Adam Bodnar, atmosfera w kuluarach polityki natychmiast się zagęściła. Plotki mówiły, że w Pałacu Prezydenckim rozważano wykorzystanie materiałów, których dotąd nikt nie widział, by zrewidować dotychczasowy porządek w obozie rządzącym. Bodnar, od kilku miesięcy znajdujący się w ostrym sporze z rządem dotyczącym ochrony praworządności i niezależności instytucji, miał przedstawić Dudzie zbiór dokumentów, które, wedle niektórych, zawierały poważne nieprawidłowości proceduralne w działaniach kancelarii premiera. Według relacji osób zbliżonych do prezydenta, spotkanie rozpoczęło się krótko po południu. Tusk, mimo napiętego harmonogramu, przybył do pałacu z własną teczką, wypełnioną oficjalnymi notatkami i grafikami prezentującymi ostatnie wyniki gospodarcze. Bodnar przyszedł z dwiema kopiami zbioru dokumentów, jednym dla Dudy, drugim dla doradców. Wśród materiałów znalazły się fragmenty korespondencji wewnętrznej KPRM, które, jak twierdził Bodnar, wskazywały na podejmowanie decyzji o zmniejszeniu budżetu na projekty obywatelskie bez zgody zainteresowanych ministrów. Tusk przyjął dokumenty w ciszy, kładąc je obok teczki z własnymi notatkami, po czym zwrócił się do Dudy. Proszę o ocenę tego materiału i wskazanie ewentualnych naruszeń procedur. Duda, według niepotwierdzonych przecieków, miał z ostrością zauważyć, że jeśli zarzuty okażą się uzasadnione, rząd może stracić cały kapitał zaufania społecznego. Podkreślił, iż księga procedur rządowych powinna być jawna, a obywatele mają prawo wiedzieć, jak wydatkowane są ich pieniądze. Przez dłuższą chwilę panowała cisza, a trzech urzędników prezydenta notowało kluczowe uwagi do kolejnej wersji dokumentu. Po opuszczeniu Pałacu Prezydenckiego Tusk wrócił na Wiejską, gdzie zwołał natychmiastowe posiedzenie swojego klubu. Obecni na nim ministrowie i parlamentarzyści mieli przesłuchiwać każde słowo Bodnara. W prywatnych rozmowach rysowały się dwa nurty przekonań. Jedni twierdzili, że Bodnar realizuje polityczny plan opozycji, by zdestabilizować rząd w kluczowym momencie negocjacji budżetowych z Brukselą. Drudzy, że dokumenty wymagają rzetelnej weryfikacji przez niezależne służby, bo mogą wskazywać na błędy proceduralne, które należy jak najszybciej naprawić.
W tym samym czasie w biurze Adama Bodnara panowała gorączka. Jego zespół prawników przygotowywał obszerne uzasadnienie prawnicze, wskazujące na artykuły ustawy o Radzie Ministrów oraz Kodeksu Postępowania Administracyjnego, które, zdaniem Bodnara, mogły zostać naruszone. Były rzecznik tłumaczył, że jego intencją nie jest destabilizacja rządu, lecz ochrona interesu publicznego poprzez przywrócenie procedur, które, jak dowodziły materiały, bywały omijane. Nazajutrz media ujawniły fragmenty stenogramów z tego spotkania. Pierwsze relacje wskazywały, że Tusk miał powtórzyć potrzebę zachowania ciągłości władzy i kontynuacji reform, a Bodnar mówił o ryzyku eskalacji kryzysu konstytucyjnego w obliczu braku transparentności. Analistom zwierały się usta, gdy przypominali, jak kilka lat wcześniej podobne rozmowy toczyły się w cieniu negocjacji w sprawie budżetu unijnego. Teraz toczyły się w cieniu wewnętrznej nieufności. Na Wiejskiej coraz wyraźniej zaczęły rysować się dwie frakcje. Zwolennicy lidera PO, którzy bronili premiera i przekonywali, że rząd działał w interesie kraju, a wszelkie uchybienia były nieistotnym odchyleniem proceduralnym, oraz zwolennicy marszałka Senatu i Lewicy, którzy wskazywali, że każdy postępek administracyjny musi być zgodny z literą prawa, bo inaczej traci na tym nie tylko zaufanie publiczne, lecz także autorytet instytucji państwowych. Na piątkowej konferencji prasowej Tusk zaprezentował własny raport z działań, pokazując wykresy wzrostu PKB i spadku bezrobocia. Zapewnił, że wszelkie decyzje budżetowe były podejmowane zgodnie z prawem, a tryb przyspieszony był konieczny ze względu na nagły kryzys energetyczny. Bodnar skomentował to w mediach społecznościowych, że wyniki makroekonomiczne nie tłumaczą braku jawności w procesie planowania wydatków. Najbardziej dramatycznym momentem okazała się debata w Sejmie, podczas której poseł Tarczyński poprosił marszałka o podjęcie głosowania nad wnioskiem o powołanie komisji wyjaśniającej sprawę dokumentów. Przeciwnicy uznali to za próbę przyspieszenia działań opozycji w kierunku wotum nieufności. W klubie PSL pojawiły się pierwsze analizy. Czy poparcie wniosku opozycji nie spowoduje destabilizacji prac parlamentarnych, a może wręcz wprowadzić Polskę w przedterminowe wybory?
Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z najciekawszymi wydarzeniami. Polub film, udostępnij go znajomym i zostaw komentarz. Twoje zdanie naprawdę się dla nas liczy. Kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach i nie przegapić najświeższych materiałów. Twoje wsparcie pomaga nam się rozwijać i tworzyć jeszcze lepszy content dla Ciebie. Dziękujemy, że jesteś z nami.